Cześć, tutaj Centaler i witam was w siedemnastym odcinku z Zagrajmy Spartan. Tym razem z, y, kampania Rzymian. Dajemy start. Tym razem tak dosyć y, pierwszy, y, nietypowo, bo pierwszy odcinek z kamerką. Mam nadzieję, że się nie zawiedliście.
Io Imperator?
Znaczy, mam nadzieję, że się nie przestraszyliście mojej twarzy. I ten deseń. Oki. Akurat, akurat Rzymianie, frakcja Rzymian jest bardzo cieka- ciekawą frakcją z powodu tego, że wszyscy Grecy, począwszy od Spartan po Ateny i Tebańczyków, mają hoplitów. Persowie i rudy tutaj Azji Mniejszej mają łuczników i najwyżej lekkie, lekką piechotę, nie mają ciężkiej piechoty. Trakowie za to mają dobrych jeźdźców i najlepszą lekką, y, lekką piechotę. A Rzym ma tylko... I tutaj to powinno być. Jak widzicie, już dopiero koszary ulepszonej ciężkiej piechoty mają Hastati, a później mają Triari. Powinien być jeszcze Princeps między nimi, ale co tam. Teraz malutka powtórka z historii z pierwszej, z, z czwartej podstawówki.
Ave Caesar.
Jak widzicie, Hastati to są oni zawsze w taktyce Rzymian byli pierwsi, zawsze. To było chyba w przedziale od dwudziestu, dwudziestu czterech lat chyba do trzydziestu, nie, nie jestem już pewien. I tam byli najmłodsi rekruci, ci, tych, którzy po prostu zabrano do wojska i powiedzieli im, macie iść walczyć i ginąć za ojczyznę. Spoko. I tak ich wcielali do woja.
Imperator?
Później ci, którzy już byli w już takim czterdziestolatkowie, czy takim średnim wieku, to się zwali princepsami. I oni stali w drugim rzędzie i mieli lepsze uzbrojenie na pewno od Hastati.
Quod mandatum, Imperator?
Na samym końcu byli Triari, czyli weteranie, ponad, ponad czterdzieści pięć chyba lat. Mieli najlepsze uzbrojenie i, naj, i byli najbardziej doświadczeni. Taka powtórka z historii.
Io Imperator?
I teraz sprawdzamy naszą armię. Triari to są włócznicy, będą więc atakować wręcz. Hastati będą ciskać oszczec, oszczepami, tak zwanymi pilum. I później będą dobywać gladiatusa. Okej, czyli najpierw sobie rozbudujmy tutaj wioski. Skodra jest stolicą. Czy ja chcę mieć Skodrę za stolicę?
Hmm. Duże obozowisko. Ceglarz dajmy mu. Poszukiwacze srebra na pewno, bo forsa będzie bardzo potrzebna. Oki. Wszystko rozwinięte. Teraz dajmy na dyplomację i pójdźmy sobie do... których będę chciał zaatakować. Iliryjskich Partini będę chciał zaatakować, więc do Greków. Myślimy. Myślimy do Aurytianie? A, Autariatowie. Spoko. I Persowie. Żeby mieć dwadzieścia siedem miesięcy, strasznie długo. Będę co chwila spoglądał w, do, do was tam, że, bo możliwe, że mi się aparat wyłączy, ale mam nadzieję, że się, że się nie wyłączy i że wszystko nagra.
Imperator.
Oki, więc tutaj są Iliryscy Partini. Co jest lepsze? Cegły pięć czy cegły drewno, tak tu?
Milites. Prosetai.
Pyk. O, przybyły, przybyli już do tych państw ościennych. No to każemy się. Asyria dla kupców, poklepstwo, ok, pyk. Czy ja straciłem całą turę, żeby wojskiem?
Aio, Imperator.
Mniejsza z tym. Dasateryjczycy przybyli.
Ovio.
Ok. Hebrajczycy. Zabierzmy ceglarzowi, a dajmy poszukiwaczowi srebra. Oki. Mhm. Nic.
Aio, Imperator.
Dimale. O, dyplomacja nawet dosyć dobrze.
Aio, Imperator.
Dyplomaci się spisali, o dziwo. Nic zadziwia. Hmm, nie będę nic zmieniał na razie, bo po co. Oki. Szukaj informacji o ruchu. Poczekam, ach, aż będą trochę le- bardziej sposobni do... Uhuhu, głęboka niechęć. Ci przynajmniej są neutralni. Oki, pyk.
Ave, Caesar. Milites. Prosetai.
I nasza pierwsza walka.
Ad victoria.
To będzie dosyć krótki odcinek, bo będę chciał zobaczyć waszą reakcję na, na moją twarzyczkę pięknusią. Okej, okej. Jak widzę, tutaj same drzewa są. E, i tak mamy kolosalną przewagę. Okej, oszczepnicy. Pyk. Hastati, Princeps, Triari dajmy. Tę piękną linię dajmy. Pyk. Gdzie oni mogą być? Chyba na wzgórzach, albo tutaj w lesie. Hmm.
Tutaj się ustawimy. Oszczepników dajemy jako bloki, fajne. Chyba najlepsze jest to ustawianie wojska w tym. A później sama bitwa i już nie jest tak ważna. Po prostu ustawianie jest takie fajne, zawsze mi się podobało. Dam długi postój, żeby nie poszli od razu do walki. Zobaczymy. Coś tak myślałem. Yy. Przewińmy trochę. Jak widzicie, Hastati inaczej walczą niż hoplici. Nie, bi nie idą po prostu na wroga i biją go z włóczniami, tylko strzelają. Ojojoj, w lesie astynomia będzie miała dobrze. Dobrze sobie będzie radziła, ale astynomia już tutaj weszła w środek całej tej naszej... A, super. Całej tej naszej armii już weszła ładnie. W sam środeczek. I spokojnie wygrywamy. Zobaczmy jeszcze taki przeglądzik, dynamiczna muzyka, dynamiczna kamerka, wszystko. I wygrana. Bardzo dobrze. Ilu straciliśmy? Dwóch, jedenastu, czternastu straciliśmy. Hmm, podregulujemy się za chwilę. Tutaj dajemy od razu chatę drwala. Na razie ceglarza mamy dosyć fajny dochód. osiemdziesiąt siedem dochodu, to bardzo dobrze. Lisos Uniwersytet albo obóz wojskowy, bo jest na razie graniczny. Skodra na razie dajmy do stolicy. Co tutaj mamy? Małą wioskę rozbudujmy. Tautanti tutaj by się przydał obóz wojskowy, a tutaj by się przydał uniwersytet bardziej. I badania. Hmm, w wojsko czy ży-, w żywność? Hmm. W co ja zawsze szedłem? Dyplomację, żeby byli bardziej do nas skłonni. Tak, najpierw w złoto dajmy. Później będziemy albo najpierw wojsko, później złoto, po tych dwunastu torach złoto, później znowu miedź, złoto i tak dalej. Dajemy OK. No i co? Podbiliśmy Dimale. To był pierwszy odcinek z, y, se-, serii z Rzymian, a z serii Spartan już siedemnasty. Cześć! Żegnajcie.